Kolejną pozycją jest książka Śpij, jedz i ruszaj się, której autorem jest Sachin Panda. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. I to była książka, która zmieniła bardzo wiele w moim życiu, bo podtytuł tu jest jeszcze, którego nie przeczytałam. Śpij, jedz i ruszaj się zgodnie ze swoim rytmem okołodobowym. I to jest tak naprawdę klucz tej książki, że my powinniśmy żyć z tym w zgodzie z naszym rytmem, a jednak często go świadomie czy nieświadomie zaburzamy. Tak więc jest to lektura dla każdego, moim zdaniem, obowiązkowa, żeby zobaczyć, jak ważne jest to, czy mamy swoją własną rutynę, czy jemy w tych samych godzinach posiłki, czy mamy odstępy między posiłkami, o której godzinie chodzimy spać. I warto wiedzieć właśnie, że każdy z naszych narządów ma swój własny tryb działania w określonym czasie w ciągu doby i jest to niezwykle istotne, żebyśmy pozwolili mu też się zregenerować w odpowiednim momencie i zdecydowanie nasz organizm się nam za to odwdzięczy.